Witajcie baranki na naszej tygodniówce. Zobaczymy sobie, co, co dla Was mają karty. Jakie energie nam się pokażą. Rady od kart wyroczni. Zobaczmy sobie cały pakiet. Co dla Was. Zrozumienie i serce domu. Może dotyczyć to rodziny, uczuć. dwadzieścia siedem może mieć znaczenie, albo dziewięć. Co jeszcze? dziewięć, jedynka, jakiś koniec, nowy początek. Posprzątaj swój dom. Jasność i organizacja. Wiecie, może ktoś będzie, <clears throat> będzie sprzątał swój dom, tak? Ale to jest bardziej karta, która mówi o tym, by raz na jakiś czas odgruzowywać się po prostu, tak? Czyli właśnie posprzątać coś, wyrzucić coś, <clears throat> przepraszam, co nam nie służy, żeby zrobić miejsce na coś y, nowego albo na coś, co już mamy, ale nie było cały czas na nie miejsca, tak? Bo tamto stare, którego nie używaliśmy, nie miało już dla nas znaczenia, cały czas zajmowało to miejsce. Więc może to jest czas właśnie jakichś porządków, zrozumienia, może dotyczy to rodziny właśnie. Zobaczmy, co jeszcze dla baranków. Co jeszcze na ten kolejny tydzień? Czas. Jakieś opóźnienie. Ktoś jest zbyt zajęty. Widzicie, może ktoś musi znaleźć czas. Znaleźć czas, by zrobić właśnie takie porządki w swoim życiu. Choćby w swoim własnym domu, tak? Bo wciąż nie mamy czasu na to. <clears throat> Co jeszcze? No, będziemy mówić, będziecie <laughs> mówić czemuś lub komuś do widzenia. Czyli tak, no są jakieś tutaj porządki. Może robicie porządki w swoim życiu wśród ludzi. Może idziecie sobie przez listę osób w telefonie i wyrzucacie numery, które, które już tam, których już nie używacie, tak? Bo macie je przez ostatnie, ja nie wiem, piętnaście lat powiedzmy. No dobrze, co jeszcze? Jaka jest główna energia dla barana? Trójka pentakli to jest współpraca, jakaś yy, taka baza, wiecie, na której się coś buduje. To jest bardzo fajna karta jako główna energia tego tygodnia. Z czym się mierzycie? As pentakli. Być może ktoś coś zaczyna. Widzicie się w końcu, yy, w dziesiątce mieczy. Czyli rzeczywiście ktoś tutaj będzie robił porządki, chcecie coś zakończyć, chociaż może to być bolesny koniec, albo coś się właśnie skończyło i zaczynacie coś nowego.
No dobrze. Trójka pentakli. Dlaczego mamy trójkę pentakli jako główną energię? O, za dużo kart nam wypadło. Te wyskoczyły. O wow, słońce. I szóstka mieczy, widzicie? Tutaj ktoś właśnie odchodzi od czegoś, co mu nie służyło. Bo szóstka mieczy to jest wypłynięcie na spokojniejsze wody. Spójrzcie, ta osoba tu płynie do swojej tęczy. Więc sytuacja się poprawia. To jest główna energia. Jest słońce, jest jasność, klarowność, jest nadzieja, jest, jest takie szczęście, poczucie szczęścia. Wiecie, te, słońce to jest karta, y, która odzwierciedla uczucie wiosny. Kiedy pierwszy raz poczujemy ten wiosenny wiaterek na twarzy, kiedy pierwszy raz robi się ciepło i możemy zrzucić tę zimową kurtkę. To jest takie uczucie, czujemy takie wow, takie wow w sercu właśnie. Więc to jest takie uczucie, to jest taka energia i jesteście gotowi na to, żeby budować coś nowego, stabilnego. Czy to dotyczy związku, czy to dotyczy finansów, rodziny, przyjaciół, czegokolwiek, może was samych nawet. Jakaś przemiana tutaj nastąpiła. No dobrze, dlaczego mamy dziesiątkę mieczy? Wy się tak widzicie. Królowa pentakli i szóstka buław. Być może na koń-, tutaj się coś zakończyło, tak? Wy, tutaj jawi się osoba, która odniosła jakiś sukces, ale coś się zakończyło. Być może już nie, nie jest osobą sukcesu, czy coś takiego. To może być strata pracy, czy coś w tym stylu. Albo też może być, no, koniec czegoś tutaj, tak? Czyli jakby coś się zmieniło, coś się zakończyło, ale wy się nie poddajecie, wy idziecie dalej, już macie nowy pomysł. Taka energia tu jest, więc może to wam nie służyło. Wiecie, no może tak było, bo tutaj ta przeszłość, korzenie problemu i ta przeszłość niedaleka, to są zmartwienia. To jest klatka ósemki mieczy. Czyli pomimo tego, że byliście uwielbiani, wy nie czuliście się w tym dobrze. Może ktoś jest osobą, y, która odniosła właśnie jakiś sukces, może jest ym, osobą, jak to powiedzieć, no aktorem, piosenkarzem, czymś takim. Kimś takim. Ale stała się osobą rozpoznawalną, bo to jest taka energia tutaj, ale, ale w pewnym momencie może poczuła, że to nie jest dla niej, że ona się czuje jak w klatce. Wiecie, osoby rozpoznawalne, no to jest taka klatka, tak? Nie można sobie po prostu wyjść do restauracji na obiad, bo zawsze nas ktoś tam zauważy. Nie mamy spokoju, tak? Takie osoby. My nie mamy, jak ja bym była. Nie, nie jestem.
Ale ja sobie zawsze tak wyobrażam. Okej, idą z tym duże pieniądze, jak pomyślimy o jakimś, nie wiem, sławnym aktorze, aktorce, ale z drugiej strony ta osoba nie jest wolna. Więc może coś takiego tutaj było. Albo ktoś was uwielbiał, ktoś, ktoś was właśnie wynosił na ten piedestał, ale coś tutaj nie grało. Zaraz sobie powiemy dlaczego. Piątka kielichów. No tak jakby ktoś wyszedł rzeczywiście do świata. Ktoś wyszedł do świata i to był wspaniały nowy początek. Ale coś tutaj nie zagrało. Jest smutek. Coś się skończyło. Wiecie, może to tak było, że kariera się zaczęła i świetnie to się wszystko zaczęło, ale no ale coś poszło nie tak, tak? Zmienił się jakiś menadżer czegoś yy, i, i, i włożył, wsadził tam na wasze miejsce swoich ludzi, no i tak się po prostu może coś skończyć, tak? Więc y, wszystkim <laughs> rządzą jakieś układy, taka jest prawda. Więc coś tutaj się zakończyło. Może to jest właśnie koniec pracy, tak? Został ktoś zwolniony tutaj, chociaż naprawdę już dotarł na jakiś tam wyższy szczebel. No i teraz pieniądze mogą być problemem, dlatego są wyzwaniem As Pentakli, ten nowy początek. No i koło fortuny i paź buław to jest właśnie... No coś tutaj się zmieniło, tak? Ale spójrzcie, ta główna energia to jest to słońce, czyli rzeczywiście może to jest starsza energia, wy to jeszcze cały czas niesiecie ze sobą, macie to w sobie, tak? Ale to jakby nie jest wymówką dla was. To nie jest wymówką, tylko to jest jakby bodźcem do tego, żeby, żeby działać dalej, bo to nie jest tak, o, byłem tyle wart i teraz już nie jestem. Nie, byłem tyle wart i cały czas jestem tyle wart, więc to wszystko, całe to doświadczenie, które zdobyłem, ja to wniosę w coś nowego. Dlatego tutaj być może ja nie czuję, żeby to był jakiś taki problem, który tutaj macie w tym tygodniu. To jest po prostu jakiś kolejny krok w, na waszej ścieżce, kolejny stopień. I mamy, co przychodzi z zewnątrz. Aha, jeszcze, wiecie co, muszę zakryć tę kartę, dopiero teraz zauważyłam, bo nagość, mm-mm, nie, na YouTube. Więc najbliższa przyszłość, cesarz <clears throat> i umiarkowanie. Jakaś duża zmiana tutaj idzie, bo to są wielkie arkana, wszystkie trzy karty.
I być może mieliście do czynienia z jakimś cesarzem. Wiecie, jeżeli to dotyczy pracy, to może to było to właśnie, że ktoś wam, może dotyczyć tak samo związku, że ktoś tutaj miał kontrolę nad wami. I to nie była dobra osoba, to była jakaś toksyczność, tak? Dlatego mieliście te zmartwienia, dlatego czuliście się jak w klatce, bo ktoś tutaj jakby konkurował z wami, może to było, może był zazdrosny o to, że wy jesteście piękni, sławni i tak dalej, zauważani. Ale ta osoba tutaj cały czas właśnie jest, tak? Tylko że ja czuję, że wy teraz wchodzicie w energię tego cesarza. Że to wy przejmujecie kontrolę nad tym diabłem, który wcześniej tutaj rządził i wy to robicie właśnie z cierpliwością. Powolutku odzyskuję, odzyskuję władzę nad sobą. Wiecie, to mogły być wasze jakieś uzależnienia albo uzależnienie od sławy, powiedzmy, tak? Więc tutaj jest jakaś równowaga następuje. No i co przychodzi z zewnątrz, jest cesarzowa. Dlaczego mamy cesarzową? Król mieczy i piątka mieczy. Ja myślę, że to są osoby, które was e, będą wspierać, wiecie? To są osoby, do których wy się zwracacie w trudnych momentach. I wy je macie przy sobie i może to właśnie one dają wam siłę, tak? To jest król mieczy, który jasno, klarownie wam mówi, co jest z wami nie tak, ale to jest taki dobry przyjaciel, który wam powie jasno coś, tak? Więc tutaj jest ta cesarzowa, ona to też jest jak matka, chociaż już, jeżeli już nie macie mamy, to może być przyjaciółka, przyjaciel, który właśnie jest dla was taki opiekuńczy. Ale to jest też taka właśnie energia twórcza, to jest jakaś inspiracja tutaj z zewnątrz przyjdzie. I być może ma to związek z tym, z uczeniem się na własnych błędach, tak? Może wcześniej byliście zamięcy, podawaliście się, zamięcy, <laughs> podawaliście się bez walki, albo coś tutaj takiego <clears throat> było nieczystego, ale teraz ta cesarzowa, ona przyć, jakby przysłania, ona jest tym słońcem waszym, po prostu. Ona jest tym waszym słońcem, więc tak jakby nic was nie zniszczy, nawet jakiś cesarz, nawet jakiś diabeł. Jesteście bezpieczni. Wasze nadzieje lub obawy. Siódemka kielichów, siódemka buław i dwójka buław. Czyli widzicie, jesteście tutaj e, gotowi iść po coś, zawalczyć o swoje, jakieś działanie, jakiś ruch tutaj jest, plany, ale boicie się, że źle wybierzecie. Tak może być. Boicie się, że wybierzecie źle, zły kielich, bo ta siódemka kielichów to są, to są też iluzje, tak? Niektóre z tych kielichów są fajne, bardzo, naprawdę bardzo dobre, ale inne są puste. To są właśnie jakieś iluzje. Więc jest taki lęk troszkę tutaj, ja bym powiedziała, że czy to jest dobra droga, ta, którą idę teraz.
Wiecie, jesteście pełni optymi- optymizmu, jesteście pełni energii, ale no czy to jest dobra droga? Więc taka sytuacja. I rezultat to jest głupiec, czyli wchodzicie w to. Wchodzicie w to. Dlaczego mamy głupca? No tak, odchodzicie od czegoś starego. Tutaj jest ten posprzątanie tego domu, jest koniec, nowy początek i zdecydowanie wchodzicie w coś nowego. Macie nowy pomysł. Macie nowy pomysł. Spójrzcie, jest głupiec, trójka, yy, trój, yy, ósemka kielichów i paź pentakli. Czyli zdecydowanie ktoś idzie po coś nowego, po prostu w to wchodzi. Już koniec siedzenia w swojej głowie, koniec myślenia. Yy, mówimy do widzenia temu, co było i witamy to, co jest nowe. I spójrzcie, tutaj jest ta, to zrozumienie w domu, czyli macie te osoby w domu, które was wspierają, które wam, no, są z wami. Więc dlatego ten początek jest łatwiejszy. Ta decyzja. Co jeszcze? Jaka jest rada dla baranków? dwa dwa siedem. Zaprzyjaźnij, zaprzyjaźnij się ze swoim strachem, ze swoim lękiem. Jesteś silniejszy od swoich lęków. I chyba wy to już wiecie, bo wchodzicie w energię tego głupca. Czyli głupca, głupca to nie, jeżeli ktoś jest nowy w tarocie, to nie jest, głupiec to nie jest głupia osoba. To jest osoba, która, to jest bardzo, bardzo silna karta w tarocie. To jest taka odwaga, ja bym powiedziała najbardziej. To jest osoba odważna, która po wszystkich przemyśleniach w końcu myśli, okej, raz kozi śmierć, idę, idę w to, tak? To jest też ryzyko, ale to jest bardzo pozytywna energia, bo ten głupiec idzie do słońca. On idzie na swoje, w swoją, wyrusza w swoją podróż, podróż życia czasami. Więc dwa dwa może ma dla was znaczenie, dwa dwa siedem, tak? Dwójki, może widzicie dwójki i to może być znak. To może być znak dla was. Życzę wam wszystkiego dobrego. Niech ten tydzień będzie super, naprawdę super dla was, bez, bez zmartwień. Tylko to słońce, tylko to słońce dla baranków. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.